O, tu jesteś.
Tak, tak.
Popatrz się.
No i Rutkowski.
Tu.
Obok mnie Rutkowski stoi. Tak, to Rutkowski, tak, tak, tak.
Rutkowski. A to
A to komandor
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 Majewski.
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 Tak, z tyłu major Gintyl.
Nie, ten.
Ten Gintel, tak.
Gintyl.
A ten to jest major
Wernic, Wernic.
Wernic.
Wernik.
A gdzie ty jesteś, ty?
Pułkownik Bigo.
A tu jestem.
Ty pamiętasz, jakieś na apelu trzasnął tego oficera niemieckiego w pysk? Aż mu czapka zleciała.
Był taki wypadek.
Ale to był kawał pierwszorzędny.
No, on uderzył mego plutonowego, kucharskiego, tramwajarza z Krakowa. A ja stanąłem między tym kapitanem Primem, a tym plutonowym, a on do mnie i mnie chwycił tak, a ja wtedy od razu odruchowo trzas w tą mordę szwabską.
No ale później to było, proszę was, proszę ciebie, z Anglikami, żeśmy głodowali, 3 dni głodowaliśmy.
Tak, no ale to jest nie.
I wreszcie Anglicy zawiadomili Międzynarodowy Czerwony Krzyż. I Międzynarodowy Czerwony Krzyż interweniował i wypuścili cię z powrotem.
Tak, ale to jest Colditz, to jest Colditz.
Całego i żywego. Koniec.
A nam chodzi o Spitzberg tutaj, prawda?
To Kodzic. Tak, tak, to Spitzberg, tak, tak.
O, tutaj właśnie Andrzej, twój ojciec.
Generał Drapela.
<laughs>
Generał Drapela. Tu jest ten, o którym opowiadaliśmy.
Carski oficer był.
Tak.
Tak, tak. No.
A to zaraz, kto to?
To jest Dębowski, nie żyje.
Dębowski.
Nie żyje.
Tak.
Markiewicz, Wyderko
Markiewicz,
Markiewicz, Wyderką, Adamowicz.
i Adamowicz.
Adamowicz, komando, tak?
Komandor, tak.
Komandor.
Komando. I pułkownik
Modzyniewicz.
Mozdyniewicz.
Modzyniewicz, generał Pisko.
Piskor.
Bigo, Wernic, a tu jest Majewski komandor.
Bigo. Tak.
Potem Ficek nie żyje, on w 50 którymś roku został skazany, ta.
Ficek, tak.
Jeszcze któryś tutaj.
No, pokaż siebie.
O, Sierkuczewski jest tutaj marynarz, ta, komandor.
Sierpuszewski. A gdzie
Sierpuszewski.
A ja jestem tutaj.
ty jesteś? Tu, o, z tą brodą.
No.
Tak. Na Tormęż.
Tu. To znaczy kapitan marynarki Jasicki tutaj.
A to jest chorąży Nyk. A tu chorąży Nyk.
Chorąży Nik.
Zginął w tym od bombardowania w Dessel.
Tak.
A tutaj Giertych Andrzej.
A tu jest rybka.
Fish.
Ryba, tak. Fish, fish.
Fisz.
<laughs> Ryba fish.
<laughs> To w Anglii.
Teraz milioner w Anglii. Jest milionerem.
Stefan, przypominasz sobie? 44 lata temu byliśmy tutaj, w tym forcie jeszcze. W jakichś strasznych warunkach. Tu, gdzie ten ciepły, przyjemny kominek, To była kazamata wilgotna, duszna. Twoje łóżko chyba tutaj było, Stefan.
No tak.
Tutaj twoje łóżko stało.
Tutaj moje łóżko stało tutaj po środku, w tym miejscu tak. Przypomina mi się tutaj, o w tym miejscu mniej więcej, to było łóżko komandora Frankowskiego, który chory był na raka i Niemcy odmówili jakiejkolwiek pomocy lekarskiej. Zorganizowaliśmy wtedy głodówkę. W rezultacie przysłali karetkę, Frankowskiego zabrali, ale w drodze do szpitala zmarł. Poza tym ta cała kazamata jest o tyle ciekawa, że znajduje się tam jeszcze kazamata dodatkowa za tą ścianą. W tym miejscu, gdzie teraz znajduje się ten kominek, był wieszak. Wieszak, długa deska, jakieś może około 5-6 metrów, z hakami, deska szerokości 40 centymetrów. Ponieważ wiedziałem, że Niemcy szukają najwięcej koło podłogi, dlatego wykuliśmy dziurę na wysokości tego wieszaka i ten wieszak właściwie był całą tą maską. Chodziło o to, żeby wydostać się na zewnątrz fortu, ponieważ nie mieliśmy żadnego oświetlenia, tam nie było żadnych świateł. To z margaryny topiliśmy i sporządzaliśmy dodatkowe kaganki i tymi kagankami oświetlaliśmy.
Tadziu, słuchaj, toś ty 14 razy uciekał stąd, między nimi, ale tak, ale tu gdzieś w tym miejscu uciekałeś gdzieś, pokaż.
Ale nie stąd. Stąd 4 razy próbowałem uciekać, tak. Tak, no właśnie tutaj była ta dziura przykryta tym wieszakiem i była dziura była mniej więcej jakieś 25-6 centymetrów, także można było zupełnie lekko prześlizgnąć się tam do środka. Bo nam mówili żołnierze, że na zewnątrz są rury jakieś 50-60 centymetrów odpływowe, więc liczyliśmy, że to są odpływy stąd właśnie. A okazuje się, że później stwierdziłem w 69 roku, jak to byłem, że te rury miały 15 centymetrów grubości i nikt by nie uciekł oczywiście.
A ciekawa sprawa, jak harcerze budowali ten kominek,
Natrafili na to.
Tak.
prawda, i natrafili właśnie na ten otwór.
Istnieje u nas w harcerzy takie niepisane prawo w Srebrnej Górze, że każdy obóz musi po sobie pozostawić jakąś trwałą pamiątkę. I tak w 1975 roku przy budowie niniejszego kominka natrafili harcerze na ślepą kazamatę wypełnioną drutem kolczastym.
Pamiętam, że przez pół dnia ten drut wyciągali, nawijali na role. I wówczas, więc myśmy wiedzieli, że jedna z ucieczek miała się odbyć przez podkop i przypuszczaliśmy, że to właśnie to miało miejsce tu.
No tak, to się zgadza, zgadza się, tak, to się
I to się potwierdziło w zeszłym roku, także
Dlatego, że
pokrywa.
nasza hipoteza jest trafna w
Tak, bo jak
jak
tym
Niemcy wykryli to, to sprowadzili od razu tutaj robotników i tam wrzucili kilka tych rolek drutu kolczastego i to zabetonowali.
Niemcy odkryli, rozwijając to.
Mieszkaliśmy w okropnych warunkach, te kazamaty były wilgotne, z góry ciekło, woda się skraplała, słońce w ogóle nie dochodziło. Mieszkaliśmy na pryczach piętrowych, ile nas było? Dwa? Dwa piętra i na sienikach. Ta słoma sieników, czy wióra i sienik, i słoma była też.
Nie, wióra drewniane były. Ja miałem wióra <laughs> i kłęby takie.
No a ja miałem słomę. I to było zawsze wilgotne, więc jak człowiek wieczorem szedł do tego łóżka, to zawsze się trząsł. A druga rzecz, na noc, jak były próby ucieczek, to nam zabierali spodnie, buty, zabierali nam i dopiero rano znowu wydawali, żebyśmy nie uciekali.
Bo tu i spodnie. Ciężko było, ale cały czas nurtowała w nas ta myśl, że jednak nie poddać się i z tymi Niemcami walczyć musimy wszelkimi dostępnymi dla nas środkami.
Podstawą ucieczek było to, żeby dołączyć do armii polskiej. Chcieliśmy w dalszym ciągu bić się z Niemcami, prawda? Dlatego, że to był wróg nasz. I nigdy, nigdy, nigdyśmy nie zwątpili przez cały czas trwania całej niewoli, że my wojnę przegramy. Wiedzieliśmy, że wojnę musimy wygrać i wygraliśmy ją.
Nie pamiętasz, bo nie mogłeś, byłeś wtedy małym chłopcem, gdy twój ojciec z karabinem szedł na bój. Wśród wystrzałów huków bomb bronił on ojczyznę swą, byś mógł teraz wybudować nowy dom. Wśród wystrzałów huków bomb bronił on ojczyznę swą, byś mógł teraz wybudować nowy dom.
Witam wszystkich zebranych na drugim spotkaniu byłych więźniów polskich oficerów Oflagu 8B, jak również na 16. zlocie rajdzie szlakiem ucieczki byłych więźniów.
Czy komukolwiek udało się uciec z obozu?
No, moje drogie dzieci, były tutaj ucieczki, I z tego tutaj obozu w zasadzie były nieudane ucieczki, ale byli tutaj oficerowie, którzy z narażeniem życia, o tu jak na przykład nasz tutaj kochany kolega uciekał tutaj przez okno, przygotował sobie z prześcieradła taką linę, przerżnął kraty i druty kolczaste, no i zaczął z okna schodzić po tej szmacie w dół. I zobaczył go wartownik, oświetlił go całkowicie, widoczny był jak na dłoni i bezpośrednio strzelał do niego. No ale on ma zawsze szczęście, prawda? Uniknął, bo on już 15 razy uciekał, prawda, to już wiedział, jak się skryć, prawda? I nie trafili go, prawda? Uciekał, bo przede wszystkim tutaj, jeżeli chodzi o oficerów, to ich świętym obowiązkiem było, żeby przede wszystkim uciec z niewoli, wrócić z powrotem do swoich oddziałów i walczyć z tym naszym śmiertelnym wrogiem. Z tamtego obozu uciekło, rzeczywiście uciekli oficerowie i dzisiaj trzech z nich można określić jako rzeczywistych bohaterów, bo siedmiu się nie udało, wrócili z powrotem, to znaczy złapali ich w czasie ucieczki, natomiast tym trzem udało się.
W maju była ucieczka, a myśmy w jesieni dostali kartkę z Tobruka, że byli w Tobruku.
A więc już byli, prawda, bardzo szybko doszli do Tobruku, a wiecie, gdzie Tobruk leży, co?
W armii polskiej już byli.
Nie wiecie?
Afryka Północna.
W Afryce Północnej, prawda? Czyli co musieli? Przeskoczyć przez co? Przez morze.
Śródziemne.
Przez Morze Śródziemne. Odznaczeni zostali krzyżem Virtuti Militari, a więc największym odznaczeniem. A więc, proszę was, widzicie, z jakim uporem szli ludzie do walki, bo przecież wiedzieli, tu się siedziało, tu można było ratować życie jeszcze. Ale tam szli do walki, przecież wiedzieli, że mogli zginąć w tej walce, prawda? A jednak ich świętym obowiązkiem było, żeby dołączyć się jak najszybciej do oddziałów, no i walczyć z powrotem z wrogiem.
My nie chcemy więcej wojny, chcemy żyć życiem spokojnym. Jak daleki i szeroki jest ten kraj. Chcemy pokój zdobyć wszędzie, wojna niech legendą będzie. Szczęście, radość niech zawita do mych drzwi. Chcemy pokój zdobyć wszędzie, wojna niech legendą będzie. Szczęście, radość niech zawita do mych drzwi.